Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do filmu z LEGO. Dziś zajmiemy się naprawdę bardzo szybką modyfikacją tego statku i tego statku. Głównie weźmiemy sobie troszkę części z tego statku i przełożymy go do tego. Naprawdę stateczek będzie wyglądał nie dużo inaczej, ale będzie wyglądał inaczej. A dokładnie będzie wyglądał tak. Będzie wyglądał tak. Niby niewiele. Jeżeli bym miał jeszcze troszkę tutaj modyfikować, to zmieniłbym te części na te. I myślę, że będzie się troszkę odróżniał, więc pokażę Wam, jak to zmodyfikować, jak to zrobić. Więc na początek potrzebujemy tylko dwa takie skrzydełka. W sumie potrzebujemy 4. I to jest wszystko, co potrzebujemy z tego samolotu. Teraz odwalamy tutaj te nasze boczne skrzydełka. Tak. I przypinamy tutaj, wyginając je do dołu. Przypinamy je tutaj, jedną ręką mi będzie ciężko, więc bierzemy je tutaj, tak przypinamy jeden, na dwóch się będzie trzymał, ten się będzie trzymał na jednej. Więc tak to wygląda przypięte z jednej strony i to samo robimy z drugiej strony. Mamy zrobione. Zobaczcie sobie, żebyście nie mieli tych skrzydełek na przykład tym do tyłu, nie? Tym prostym do przodu, a tym do tyłu, żebyście na odwrót nie trafili. Więc to mamy. Już można by było nawet zmodyfikować, tylko dać na przykład tutaj białą tą i już go tak zostawić, nie? Można by było? Można by było, ale nie taki model robimy. Teraz z tych potrzebujemy tutaj tą górną część. Potrzebujemy calutką tą część. O, się mi rozpadło, czyli dokładnie to. Możemy sobie jeszcze wziąć to działko. To jest nam niepotrzebne. Tutaj znów to działko. To jest nam niepotrzebne. I tutaj tak samo odmontowujemy to całe. To nam niepotrzebne. I to, o, się mi rozpadło. I to jak jest, przypinamy sobie tutaj. Po prostu sobie tutaj przypinamy z jednej strony i z drugiej.
Można by było już go tak zostawić, dać tu na przykład to działko, ale mój troszkę inaczej wyglądał. Ja sobie przypiąłem tutaj z przodu te działka z jednej strony i z drugiej. Można by było jeszcze to inaczej zrobić, ale ja sobie akurat tak zrobiłem. No, odepina się mi, nie umiem przypiąć, zaraz to przypniemy. Mamy przypięte tutaj te działka. No i teraz tutaj jest tak trochę pusto, a z tyłu mamy tak dużo tych światełek, więc zdejmujemy te światełka jedne i rozdzielamy tutaj, żeby o, to rozdzielić, a to mi uciekło i to światełko przypinamy tutaj, myślę z powrotem go tutaj przypinamy, a tutaj przypinamy to białe światełko, więc robimy. No i tak wygląda nasz gotowy samolocik. O, możecie go sobie zobaczyć. Myślę, że całkiem fajnie wyszedł. Całkiem fajnie wyszedł. Teraz dam Wam porównanie. Ten wygląda tak, a ten wygląda tak. Nie ma może jakiejś tam powalającej różnicy w tym stateczku, ale wygląda inaczej. Zmienimy jeszcze parę rzeczy w nim, a mianowicie tutaj te na też szary, żeby tego szarego tam było troszkę więcej, a nie tylko tak tyle, ile jest teraz. I jak się Wam to teraz prezentuje? Myślę, że ta wersja teraz z tymi szarymi wygląda dużo lepiej, dużo lepiej i widać tą różnicę. Widać różnicę, że jest to troszkę inny statek, a nie ten sam na to samo kopyto wlepiony. Z takiej floty możecie zrobić jeszcze mnóstwo różnych statków. Może to być jedna flota o podobnych barwach, ale inne te samoloty, odrzutowce, myśliwce, nie wiem jak to nazwać. Tak jak one wyglądają. No tu są różne, widzicie? Mam dwa w prostym sposobie. Z takiego statku i z takiego statku. Nawet zrobiłem tak, nawet powiedzieć Wam, z tego za dużo części nie wziąłem, bo wziąłem raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6 części wziąłem z tego statku. 6 części. Można by było jeszcze użyć więcej części, zrobić więcej jakichś części użyć i zrobić jakąś inną modyfikację. No, ja użyłem tyle części i tak to wygląda, tak mi to wyszło. Taki stateczek udało mi się zrobić. No myślę, że fajnie. Moglibyście jeszcze pokombinować, jakoś zrobić coś innego. Rozłożyć go bardziej na części, bardziej go wyprofilować albo poszerzyć jeszcze bardziej. Ale to już wasze decyzje, co zrobicie. Może jak kiedyś uda mi się jeszcze innego zrobić, bo mam chyba jeszcze, a dokładnie mam jeszcze dwa takie, więc może jeszcze zrobimy, żeby każdy był inny i zrobię wam taką flotę, jak można modyfikować i nie martwić się tym, że się ma kilka tych samych zestawów, bo naprawdę, naprawdę nie ma się czym martwić. Nawet z kilku różnych zestawów można zrobić naprawdę fajne rzeczy. Jeżeli już nie dają rady te zestawy, a macie jakieś inne klocki, no to wystarczy dołożyć parę klocków i macie zestaw, no nie z tej bajki normalnie. Troszkę dołożyć czegoś, jakieś śmigło, nie śmigło, odrzut, nie odrzut, silniki i jak tam chcecie. No, Szkapa wymyślił coś takiego. Tu jest samolot mojego autorstwa, no w sumie mojej modyfikacji, bo to nie moje, a to tutaj moja modyfikacja i tak wam wyszło, takie coś sobie wymyśliłem. Jak się wam filmik podobał, co sądzicie o tym samolotku, napiszcie w komentarzach, łapka do góry, subskrypcja, no i do zobaczenia, cześć wam!